Pięćdziesiąte piąte wydanie programu Wieści spod Łysicy rozpoczynamy z dworca w Pińczowie, gdzie, jak Państwo słyszą, kończy swoją niekoniecznie sentymentalną podróż kolejka z Jędrzejowa, czyli ekspres Ciuchcia Ponidzie.
Właśnie ciuchcia, a szczególnie jej zabytkowa, napędzana węglem lokomotywka, towarzyszyć będzie naszym dzisiejszym wędrówkom w czasie i przestrzeni.
To jest grupa nizinna, tak?
Nie tylko pasażerom przypomnieć wypada historyczny rodowód wąskotorowej ciuchci, mającej od niedawna status tak zwanego ruchomego zabytku techniki.
W powszechnym rozumieniu zabytek kojarzy się jako dzieło sztuki architektonicznej, plastycznej, malarskiej, no przede wszystkim z pałacem, ze świątynią, z obrazem, rzadziej z parkiem, natomiast zupełnie nie ma zrozumienia fakt, że jest jeszcze bardzo liczna grupa zabytków techniki. I te są dzisiaj w najgorszym stanie właściwie zachowania i mają bardzo małe perspektywy z uwagi na te zmiany, jakie dokonują się przekształceniowe w obecnie restrukturyzacji naszego przemysłu. Do takiej grupy zabytków przemysłowych należy także Jędrzejowska kolejka dojazdowa. Otóż dla jej ochrony została wpisana do rejestru zabytków. I ten wpis do rejestru zabytków był oprotestowany przez właściciela, przez koleje państwowe, ale podtrzymał jego zasadność generalny konserwator zabytków. To też ten akt prawny ochrony funkcjonuje.
Zabytkową, mimo sprzeciwów dzisiejszych włodarzy P K P, wąskotorówkę z Jędrzejowa przez Pińczów do prehistorycznej Wiślicy budowano etapami przez dziewięć lat. Ukończona w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku służyła wielu pokoleniom mieszkańców Ponidzia. Do czasów, gdy bardziej wydajnym i opłacalnym stał się transport samochodowy. Teraz ciuchcia stanowi wciąż niewielu Polakom znaną atrakcję turystycznej natury.
Od wiosny wydaje mi się, że pewien postęp miał miejsce organizacyjny. W czerwcu udało nam się zrobić w Jędrzejowie spotkanie, na którym był między innymi nowy dyrektor z Warszawy kolejek dojazdowych. Byli oczywiście przedstawiciele wszystkich samorządów i pan dyrektor Narczyk złożył publicznie deklarację, że P K P przekaże, czy może przekazać majątek i tereny związane z tą kolejką jędrzejowską dla samorządów. Pozostaje jeszcze drobiazg stworzyć mechanizmy takie, które pozwolą zrealizować tą deklarację. I tutaj podobno rozwiązania prawne, które są potrzebne, zawarte są w projekcie ustawy o restrukturyzacji P K P. Ta ustawa ma otworzyć szanse prawne dla P K P przekazania samorządom majątku, który jest potrzebny, uporządkowania aktów własnościowych. I zatem
Dworzec w Pińczowie jest kolejowy czy miejski?
tego ja nie wiem. Ja nie wiem i obawiam się, że nie tylko ja, ale również i sami kolejarze na tą chwilę nie wiedzą.
Każdy samorząd, yy, tworząc coś w rodzaju biznesplanu przysz-, przyszłej kolejki, jak ta kolejka ma funkcjonować, przedstawia plan, czy, czy samorząd chce na przykład, żeby to był jeden pociąg w ciągu doby, czy samorząd chce, żeby to były dwie, dwa pociągi w ciągu doby, czy samorząd chce, żeby było zatrudnionych w tej kolejce w związku z tym dwadzieścia osób, może trzydzieści, a może, yy, rozwiniemy jakąś nową linię kolejową, starą, zabytkową, trzeba odbudować. Ja nie wiem.
No ale jak to już będzie własnością samorządu, to po co wam te informacje?
Dlatego, że my służymy wsz-, wszelką pomocą.
Ja widzę tutaj jedno rozwiązanie. Przecież P K P, prywatyzując się, będzie sprzedawała ogromne mienie. I konieczny jest taki zapis legislacyjny, który pozwoli na przekazanie części tych środków wystarczających przynajmniej na rok, czy na dwa lata, czy trzy, na pokrycie etatów i, i, i związanych z, z innych kosztów, właśnie przekazać razem kolejkę z tymi środkami dla, na samorządy. I to jest tak, jak się pannę kiedyś wydawało z posagiem. To będzie ten posag, który pozwoli na ochronę kolejki w tym pierwszym okresie. Później być może samorządy już sobie dadzą radę.
Finansowo kolej nie pomoże.
To znaczy na momencie przekazania samorząd bierze na siebie wszystkie obowiązki.
Marzy mi się kolej, żeby skończyły się kłopoty i mieć trochę pieniędzy na jej utrzymanie, aby przynosiła turystom radość, aby częściej organizowane były takie imprezy na tej jędrzejowskiej zabytkowej kolejce jak dziś. Potrzeba jest pomocy samorządów w tej chwili. Wielką władzę ludzie otrzymali i myślę, że tego zabytku, jaką jest kolejka, nie zmarnujemy.